Się przyda. Dobrze, dziękuję bardzo. I jeszcze moje dzieci. Tak. Proszę bardzo, zapraszam moje dzieci wszystkie tutaj. Tak. Proszę bardzo, drugi uczeń, trzeci. Nieliczna to klasa, wy, wy... Tak, proszę do rodziców twarzą, dobrze? Bardzo proszę, tak, tak, jeszcze chwileczkę poczekajcie, tak. Ja sobie, ja sobie wyjmę aparat, żeby na pamiątkę mi któryś z Państwa zrobił zdjęcie.
Mój wujek.
A gdzie aparat? Aparat jest.
Bez aparatu nie pójdzie.
Aparat.
Ona jest niemożliwa.
Gdzie aparat? Kto miał ten aparat, pani Ania? Nie będzie zdjęcia? Jeszcze raz pogrzebiemy. Jest. Kto z Państwa by... Tak, tak, proszę bardzo, będę wdzięczna. Przepraszam, bo pan na... Może któryś z, z rodziców yy, klasy trzeciej. Co? Bardzo proszę, bo pan tu ma swoją córkę, będę wdzięczna.
A już tutaj bateria jest za słaba.
Już tak, skończyła się, tak Ania robiła właśnie, że wszystkie zdjęcia. To jest nieliczna klasa. Yy, klasa A, to jest taka wyjątkowa klasa. Yy, powinny do niej uczęszczać dzieci dwujęzyczne. A ponieważ, lub te, które tak w połowie roku przychodzą, jeszcze nie znamy dzieci, jak, na jakim poziomie są, co dzieci umieją i tak dalej. I takie dzieci do tej klasy trafiały. I dlatego ta klasa jest taka nieliczna, bo to są dzieci, z którymi trzeba pracować indywidualnie. Co prawda trójka dzisiaj jest nieobecna, tak? No, dostaną tylko zaświadczenia, dlatego że nie, nie, nie chodzili cały, przez cały rok, więc tylko zaświadczenia dla takich dzieci. Ale ja gratuluję bardzo serdecznie tym dzieciom za osiągnięcia w tym roku. I te dzieci pójdą teraz, od przyszłego roku, do klas, do klas, do takich, do takich klas, do których zdecydują rodzice, bo rodzice mają największą, największą szansę w, w dobieraniu dzieciom klas. Ja natomiast powiem, co ja, co ja myślę. Wiktoria przyszła do pi- pierwszy rok do szkoły, prawda? I właściwie zrobiła trzy lata w czasie jednego roku. Ja ją zakwalifikowałam do klasy czwartej, bo ona, ponieważ ona pasuje do was.
I jak było dyktando, to Wiktoria i Julka dos-, dostały szóstki, ponieważ nie zrobiła ani jednego błędu. Bardzo dużo pracy włożonej, nie tylko, yy, nie tylko z mojej strony, ale przede wszystkim ze strony rodziców, bo jeszcze raz powtórzę to, że niestety te osiągnięcia, jakie dzieci zdobędą, uzależnione są w dużym stopniu od was, kochani. Od was, ponieważ nauczycielka ma tylko trzy godziny, więc ona cudów nie zrobi. Natomiast otwo-, otwiera wam drogę, co takiego robimy przez w tą sobotę i po prostu rodzic powinien to powtarzać, utrwalać i, i po prostu razem z dzieckiem się jak gdyby prowadzić to dziecko. Kto miał czasu więcej, więc te osiągnięcia były wyjątkowe. Ja myślę, że rodzice się już zmęczyli tym, że ja, y, Wiktorię tak bardzo ostro traktowałam, ale bardzo chciałam, żeby poszła z tą grupą, ponieważ z tą grupą się tutaj przyjaźnimy, z tą grupą, y, razem współpracujemy i chciałabym, żeby się dobrze czuła. Ale mam jedno ale, ponieważ Wiktoria jest dwa tysiące czwarty rocznik, więc ona jest strasznie za młoda do tej klasy. Więc o tym rodzice zdecydują. W czasie, w czasie wakacji, czy to będzie tak, czy, czy do czwartej, czy do trzeciej klasy. Dobrze, proszę Państwa?
Tak jest.
Tak?
Tak, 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 tak.
Proszę bardzo. Ja z całego serca życzę Ci wszystkiego najlepszego, Wiktoria, i dziękuję Ci za to, że byłaś zawsze przygotowana, zawsze aktywna, że u-, czynnie uczestniczyłaś we wszystkich zajęciach, jakie były, że, y, frekwencja Twoja jest i zachowanie Twoje jest wzorowe. Proszę bardzo. Wyjątkowa osoba, która wy-, zasłużyła na wyjątkowe potraktowanie. Proszę bardzo, bardzo Ci dziękuję. Bardzo Ci dziękuję. Proszę. I jeszcze, jeszcze dla Ciebie jest książka. Proszę bardzo, za, za to, to jest wielkie wyróżnienie. Proszę bardzo, już, to już, to już. Proszę bardzo, Mariusz Mądzelewski. A, dziękuję, zapomniałem. Dziękuję bardzo. Proszę Mariuszkowi. Składam najlepsze życzenia, dziękuję bardzo, ale my sobie podamy rękę, również Ci gratuluję. Przyszedłeś od, od półrocza, ale osiągnąłeś bardzo dużo. Zaliczyłeś nie tylko rok i kwalifikuję Cię do klasy drugiej, ale, ale o tym zdecydują rodzice, proszę bardzo. Dziękuję bardzo. Roxana Mateja, też również Ci gratuluję. Jesteś bardzo mądra dziewczynka. No, z aktywnością było różnie, prawda, w tym roku, ale, ale bardzo dużo możesz osiągnąć. Ja Cię kwalifikuję do klasy trzeciej, a Ty zdecydujesz, co dalej, dobrze, z rodzicami. Mama powiedziała, że do drugiej, bo tam masz koleżanki i chciałaby tam do drugiej, tak? To będziesz najlepszą uczennicą w klasie, ja Ci to zaręczę. Chcesz być? Tak? Proszę bardzo, gratuluję i chcesz być najlepsza, czy nie chcesz być w drugiej klasie?
To zdecydujesz, dziękuję bardzo, zdecydujesz o tym w czasie wakacji. Dobrze? Miłych wakacji Ci życzę. Dziękuję. I Miłosz Mar- Marczyński również Miłoszowi bardzo dziękuję za ten trudny cały rok, prawda? Myśmy się tak męczyli trochę, co? Ale od czasu do czasu tylko. Zmęczony jesteś, synku, tym rokiem? Nie jesteś zmęczony. To bardzo się cieszę, ale osiągnąłeś dużo i myślę, że będzie jeszcze więcej, więcej pracy, prawda? Dużo pracy było, ale jeszcze trzeba więcej dopracować, tak? Gratuluję Ci, kochani, i proszę bardzo. Podamy sobie rączki za, jako dowód na to, że, że nie jesteśmy urażeni, chociaż czasem między nami bywała wojna, prawda? Nie taka planet, ale troszkę. Dziękuję. I dla Oli Burgę, i dla Ślusarka Aleksa mam wyróżnienia, yy, takie zaświadczenia, że ukończyli tą szkołę. Tak, ale mam jeszcze, proszę. Aha, to zginął, nie szkodzi.
No. Już.